Cześć, hej, dzień dobry i dzisiaj otwieramy dwa boosterki, yy, które były zakupione w Card Station. Także otwórzmy sobie pierwszy. Czekajcie. Tutaj mamy otwarcie. Także ok. Oh my goodness. No nie, no jest masakra. Dobra. Mamy to jakoś. Są to oczywiście japońskie boostery. Sorry, że mi tak to idzie jak nie wiadomo co. Quaxly. Tego wariatka nie znam. O, i Vibrava. Także trafiliśmy sobie Vibrawkę. Bardzo ładna karta.